Dobry, 6:55 rano. Zapalili Wartburga. Klepie motogodziny, się rozgrzewa. Oj. No i co, zacne, piękne duńskie tablice. Sisio misio wylazł. Jedziemy. Świat dalej.
Ten gamoń się kąpie, kurwa.
No bo on poszedł jajka umyć.
I pozamykał, gdzie kurwa chory z tymi torbami. Czekaj, będę go
Dzisiaj zostanie przećwiczony. Ładnie piździ. Jak to nad morzem. Patrzcie, żeby było śmieszniej. Duńskie tablice. PSZ. Szamotuły. Myślibórz. Jakie znowu duńskie? Znowu jaki Myślibórz. W chuj Polaków musi być. O, jaka przystojna Dunka idzie, elegancka. Sisio misio już Trabanta, kurwa, Wartburga męczy. Oj, dobra, ludzie. Z rana tak się dzieje tu u nas. Jedziemy teraz chyba z paluchy oglądać. Do później.